No witajcie kochani, witam serdecznie. Zapraszam Was serdecznie. Dzisiaj mamy wybierz karty, przepiękna karta mapy. Dzisiaj wybrałam trzy rzeczy, które możecie sobie także zakupić w moim sklepiku. Przepiękny tutaj jadit, mamy przepiękny obelisk. Dzisiaj tylko kosztuje 15 funtów, normalnie 20, więc zapraszam, jeżeli ktoś chciałby mieć taki przepiękny kamień. I kryształ górski. Pomyślcie sobie teraz pytanie, zapraszam Was serdecznie i zobaczmy, co nam karty mówią, co karty odpowiadają Wam na dzisiaj na to pytanie. Jeżeli wybrałeś kryształ górski, już patrzymy sobie, połóżmy go sobie tutaj. No proszę, przepiękna karta słuchania. Słuchaj nie tylko przyrody, ale słuchaj własnego serca. Tam właśnie znajdziesz odpowiedź, tam właśnie znajdziesz uspokojenie. Zobaczcie, jaka przepiękna jest energetyka tej karty. Jeżeli wybrałeś drugą kartę z przepięknym obeliskiem, no właśnie, zwolnij. Zwolnij i uspokój swoje serce. Zwolnij i daj sobie szansę tutaj życia. Zwolnij i daj sobie taki spokój. Jeżeli wybrałeś jadit, już patrzymy sobie. No proszę. Wyjdź na pustynię. Wyjdź na pustynię, czyli oddal się od ludzi po to, żeby znaleźć rozwiązanie. Pustynia jest piękna, pustynia jest spokojna, pustynia daje niesamowite możliwości. Spójrzmy sobie, jaka jest dzisiaj energia dnia dzisiejszego. Spójrzmy sobie, co nam karty dzisiaj powiedzą na sam poranek i na cały dzień. No proszę. Twoje pole snów. Twoje pole snów, Twoja energia, ona będzie zasilała energetyczne pole snów, energetyczne pole niesamowitych możliwości. Spójrzmy sobie, jaki jest przekaz na dzisiaj. Mam cudowną kartę Słowa Mocy Agnieszki Maciąg, bardzo pozytywne karty. Już patrzymy sobie, jaka jest tutaj karta na dzisiaj. Koncentruję się na tym, co tu i teraz. Tworzę jedność ze swoim doświadczeniem. Wszystko jest dobrze. Przepiękna karta. I spójrzmy sobie, jaki anioł nam dzisiaj wyjdzie. Już patrzymy sobie, jaki anioł nam na dzisiaj wyjdzie. No proszę. Niesamowita karta zmiany. A tutaj mamy Metatron, karta mądrości, orb spokoju, karty mądrości. Każda sytuacja nas czegoś uczy, ale dzisiaj energia jest bardzo silna. Dużo rzeczy może się dziać, dużo takich cudownych rzeczy.
Ważne jest to, żeby do sytuacji podejść właśnie spokojnie. Przyjrzyjcie się tej karcie. Przyjrzyjcie się tej karcie i przyjrzyjcie się energetyce tej karty właśnie. Poczujcie tą kartę w sobie, poczujcie tą energetykę w sobie. A ja mam dla Was niespodziankę. Dzisiaj opowiem troszeczkę o osobach urodzonych dzisiejszego dnia. Czego się można od nich spodziewać. Myślę, że już polubiliście tą kartę. Osoby, które są urodzone 11 marca, są osobami bardzo takimi bystrymi, są osobami takimi, że zawsze, zawsze znajdą rozwiązanie do każdej sytuacji i zawsze sprostają zadaniom, które układa dla nich czas. Jeżeli czasami obawiają się jakichś eksperymentów, mają zawsze oryginalne właśnie pomysły, nawet jeżeli na początku te eksperymenty są dla nich problemem. Wspaniale władają językiem, wspaniale uwielbiają przygody, są takimi osobami bardzo, powiem, w pewien sposób mistycznymi, ale też osobami, które są zagadkami dla innych ludzi. Są też osobami bardzo lubianymi przez inne osoby, są osobami, które mają dużo przyjaciół, które czasami mogą się wydawać bardzo ekscentryczne dla innych ludzi. Tworzą zawsze romantyczne relacje, romantyczne związki. Przez innych ludzi są uważane jako osoby bardzo lojalne, są uważane jako osoby, które są takie oddane przede wszystkim i posiadają bardzo silny taki umysł, bardzo bystry umysł. Są to osoby towarzyskie, ale też lubią sobie zdecydowanie spędzać czas razem, osobno.
Czasami są osobami takimi wyizolowanymi, mogą żyć w samotności, ale mogą po prostu tutaj też bardzo mocno wracać do ludzi. Kartą Tarota jest karta tutaj, karta sądu, przepiękna karta sądu, która nad nimi w pewien sposób tutaj jakby dąży. Duża uwaga u osób urodzonych w dniu dzisiejszym na kolana, na kręgosłupy, tutaj troszeczkę na szyję, na układ kostny. Pozdrawiam Was serdecznie, zapraszam. Znajdziesz mnie na Facebooku jako Wróżka Anila. Zapraszam też do mojego sklepiku. Dzisiaj tylko 15 funtów ten przepiękny obelisk normalnie kosztuje 20. Zapraszam.